Ty, mops, można zarobić miliony nadal inwestując w bitcoina. Czy ja wyglądam na kogoś takiego, kto by to wiedział? Ja dostałem te złote topy. To jest prezent za zasługi w branży konopnej, a nie w branży kryptowalut. Ale po to robimy ten cały kanał, żeby chociaż troszeczkę się do tego zbliżyć. W każdym razie, mordeczki, czy można zarobić miliony inwestując w bitcoina? W sumie odpowiedź jest prosta. Tak. Co więcej, możesz zostać nie tylko milionerem, ale i miliarderem. Ale to samo pewnie możesz zrobić, inwestując w branżę konopną aktualnie. Czy jest na to nadal odpowiedni czas? Nie wiem, dowiemy się w przyszłości. Natomiast przekonało się o tym, że jest to możliwe bardzo wiele osób i przekonali się o tym nie tylko doświadczeni biznesmeni, ale także nastolatkowie, którzy swoje drobne kieszonkowe zamienili w miliony. A więc kto tam się dorobił tych milionów? Forbes opublikował swoją pierwszą w historii listę najbogatszych ludzi w świecie kryptowalut, w branży kryptowalut. The Cryptocurrency Tycoons on Forbes 2021 Billionaires List zawiera 12 miliarderów z rynku kryptowalut. Pamiętajmy, że po angielsku bilioner to jest miliarder po polskiemu, ja? Gotowi? Ja jestem Mops, a to jest All Time High! Zaczynamy. All Time High. All Time High. L420, tylu milionów wam życzę na koncie, moi drodzy. <laughs> Przyszli krypto bogacze. <laughs> Pamiętajcie, to jest kanał edukacyjny. Dzisiaj, moi drodzy, przyjrzymy się postaciom tych takich 12 najbogatszych ludzi w świecie krypto, ale zanim zaczniemy, zostawcie kciukasa, suba i napiszcie w komentarzach, czy już inwestujecie, jesteście nowi na tym kanale, jak tu trafiliście i czy wam się podoba. Lecimy z odcinkiem. Nie tylko biznesmeni. Zapewne słyszałeś, słyszałaś już historię, jak nastolatkowie zostali milionerami. Chyba nawet takich paru znam. <laughs> W czasach bitcoina nie jest to w sumie nic niezwykłego. Oczywiście ci najbogatsi są znani z dużych firm i często wcześniej w różnych znanych przedsięwzięć, jednak istnieje też bardzo duża grupa osób, która całkiem przypadkiem zainwestowała, wiecie, kilka dolarów w bitcoina, a po roku kupowała własne Lambo. Rambo. Tak więc chociaż to nie jest żadna porada inwestycyjna, mogę tylko powiedzieć na własnym przypadku, czego już zdążyłem się po niecałym pół roku prowadząc ten projekt nauczyć. Zimna krew i jak naprawdę chcemy do czegoś dojść, a nie mamy tej wiedzy, żeby tu kupować, sprzedawać altcoiny, tamto, siamto, chuje, muje, dzikie węże, kurwa mać, nie mam czasu. Ja mam i ja sobie po prostu trzymam. A nuż widelec coś się z tego urodzi. Z nasionka zawsze coś wyjdzie. <laughs> Od nasionka do gibonka, mordo. Erik Finman został milionerem w wieku zaledwie 18 lat. Czajcie, masz 18 lat i nie musisz chodzić do szkoły? Kurwa, nawet nie wiem, czy to jest takie fajne. Szkoła była spoko. Natomiast swój cel osiągnął, a jak widać, motywacja jest kluczem do sukcesu. Gdy Finman miał 12 lat w 2011 roku, otrzymał od babci $1000 w prezencie, by wspomóc jego finanse na studiach. No i co? Rezolutny nastolatek kupił wtedy za te pieniądze bitcoiny, które wówczas kosztowały po 12 dolarów. I to wam powiem, nawet w rodzinie mam takich dwóch małolatów, którzy byli w stanie po 10 koła na dzień na jakichś różnych transakcjach NFT-kowych zarobić, więc no trzeba mieć cierpliwość i na pewno wolny czas, czego już w dorosłym życiu jest coraz mniej. No i wracając do Erika, 3 lata później, w roku 2014, już 15-latek zaproponował wtedy rodzicom układ. Rzuci liceum, w którym uczył się fatalnie, sprzeda część bitcoinów za 100 tysięcy dolarów i uruchomi za te pieniądze firmę edukacyjno-technologiczną Botangle. Czajcie? <laughs> Przychodzisz do starów, mówisz: mamo, ja nie będę się już uczyć, mam 100 koła i robimy biznes. Kurde, jak mam być szczery, nie wiem, czy moi rodzice by się zgodzili, czy dalej nie naciskaliby na skończenie tych studiów. Zrób studia, dobra edukacja. I potem mamy kraj magistrów, którzy nie potrafią nic. Ale wróćmy do tematu, bo mam tendencję do zbaczania ze ścieżki. No i kolejnym warunkiem między Erikiem a rodzicami było to, że jeżeli uda mu się zostać milionerem do 18 roku życia, rodzice nie będą go już zmuszać do pójścia na przed chwilą wspomniane przeze mnie studia. No i chyba wiecie, że mu wyszło, nie? Niektóre osoby dowiadywały się zupełnie przypadkiem o byciu bogatym dopiero po latach. Najczęściej zapominały o otrzymanych pieniądzach w kryptowalutach i <laughs> dopiero jak sprawdziły swoje konto po latach albo przypomniały sobie, że mają te kryptowaluty, <laughs> no to wiecie, nagle dochodzisz do tego, gdzie jest ten numer do portfela, gdzie są moje kody. Pewnie słyszeliście, a jak nie słyszeliście, to teraz usłyszcie o historii o pewnym kolesiu, który gdy uświadomił sobie, ile hajsu miał gdzieś tam na tym swoim portfelu w bitku, zaczął po czasie szukać hasła na wysypisku śmieci. Aleją gwiazd idziemy! Dobra, przechodzimy do tych multimilionerowych gwiazd. Numer 1, Satoshi Nakamoto, 52,8 miliarda dolarów. Te kwoty są abstrakcyjne dla mnie, naprawdę. Ja bym chciał jedną banieczkę, taką jedną malutką banieczkę. <laughs> Anonimowy twórca Bitcoina, który wciąż pozostaje dla nas tajemnicą, Satoshi Nakamoto, może być nie tylko najbogatszą osobą w świecie kryptowalut, ale także jednym z najbogatszych ludzi na świecie, like overall ze wszystkich. Według ostatnich szacunków może on posiadać nawet 1,1 miliona bitcoina. Nie dolarów, bitcoina. I teraz sobie przeliczcie, ile to może być warte. W ciul. Sama postać anonimowego twórcy bitcoina jest na tyle ciekawa, że zasługuje spokojnie na oddzielny odcinek, który już albo jest opublikowany, albo będzie. I spekulacje dotyczące prawdziwej tożsamości Satoshiego oraz jego majątku trwają od lat i w tym czasie padło wiele bardzo ciekawych spekulacji, a nawet teorii spiskowych na jego temat, które poruszymy w tym materiale. Gwiazda numer 2, Chris Larsen. 7,5 do 8 miliardów dolarów. Larsen zyskał sławę dzięki zakładaniu i inwestowaniu w startupy w Dolinie Krzemowej, ale prawdziwą fortunę zbił właśnie dzięki kryptowalutom. Jakie było jego najbardziej udane przedsięwzięcie, że tak ładnie zaakcentuję? Współzałożenie firmy Ripple, czyli projektu kryptowaluty. Sam założyciel Ripple całkiem niedawno zaangażował się w bardzo fajną kampanię Zmień kod, nie klimat. Wraz z organizacją Greenpeace. Jego zdaniem, i tutaj cytuję, gdyby tylko 30 osób, kluczowi górnicy giełdy i główni programiści, którzy tworzą i współtworzą bitcoina, kod bitcoina, zgodziło się wymyślić na nowo Proof of Work lub przejść na niskoenergetyczny protokół, bitcoin przestałby zanieczyszczać planetę. Różnica między Proof of Stake a Proof of Work obecna tutaj. Sam case Larsena jest na tyle ciekawy, tak samo ciekawy jak w przypadku Satoshiego, więc jeżeli chcecie wiedzieć o nim więcej, to materiał na pewno nazbiera się na oddzielny odcinek, natomiast deal jest prosty. Daj znać w komentarzu! Armstronga z Księżyca znam, Armstronga, co gra na trąbce znam, ale tego Armstronga nie znałem. Brian Armstrong. Brian Armstrong jest obecnie najmłodszym znanym miliarderem ze świata kryptowalut. Ma zaledwie 2,5 roku. <laughs> I ma bogatego starego, którym właśnie jest Neil Armstrong, spokrewniony z tym od trąbki Armstrongiem i po prostu cały swój hajs kupili za to bitka i przepisali na dzieciaka i w ten sposób stworzyli taki produkt najmłodszego miliardera i pokazują, firmują swój nowy kryptoprojekt, że nawet dziecko może zostać miliarder. Nie, dobra. Ty, dobra, ja muszę być poważny, bo ktoś pomyśli, że ja tutaj, że to jest wszystko na serio. <laughs> Tylko jest zbieżność nazwisk. Od nowa Brian Armstrong jest najmłodszym, znanym miliarderem ze świata kryptowalut i doszedł do tego sam. Jego oszałamiająca kariera rozpoczęła się w 2012 roku, kiedy założył giełdę kryptowalut Coinbase, obecnie największą platformę w Stanach Zjednoczonych. O giełdach mamy również oddzielny odcinek. Kurwa, wszystkim są odcinki te. Majątek CEO i współzałożyciela Coinbase wzrósł ponad sześciokrotnie w roku 2021 dzięki boomowi na rynku inwestycji w kryptowaluty. I to właśnie to uczyniło go jednym z najmłodszych miliarderów ze świata kryptowalut. Coinbase osiągnęła ogromny sukces i stała się jedną z stała się dominującą giełdą kryptowalutową w Stanach Zjednoczonych. Dzięki wspomnianej rewolucji kryptowalutowej, wiecie, no wszyscy się na to ciepnęli, każdy inwestuje, każdy musi kupić przez jakąś giełdę i od każdego takiego zakupu Brian ma jakiś tam procencik. I dzięki właśnie temu całemu hype'owi na świecie wokół kryptowalut w zeszłym roku firma uzyskała ponad 1 miliard dolarów przychodu. Bracia, no bo jest tam ich dwóch do tego torcika, zainwestowali w bitcoina już na samym początku jego istnienia, choć na początku wydawało się im to, jak mówią w wywiadach, naprawdę szalone. Po latach zbili ogromną fortunę, ale na tym ich inwestycje się nie kończą. Nadal wierzą w siłę bitcoina i nie mają zamiaru rezygnować z inwestycji. Kurwa, mi by tak coś pykło, to bym raczej też w to szedł, nie? Z drugiej strony, mając giełdę, co mają powiedzieć? Kurde, wiecie, w sumie to chyba zaraz padnie, nie? Zawijać się z mojej giełdy. <laughs> Kolejnych dwóch typa, Cameron i Tyler Winklevoss. Ci panowie znani są z tego, że w roku 2004 pozwali Marka Zuckerberga za kradzież ich pomysłu na Facebooka. Stali się kluczowymi graczami na styku kryptowalut i świata sztuki. Tak więc jeżeli znasz historię Facebooka, najprawdopodobniej znasz również te dwie postaci. Chociaż mnie najbardziej jara historia tego typa, który w siedzibie zrobił graffiti na ich ścianie i zamiast tam wynagrodzenia, nie wiem, 10 tysięcy dolarów wziął parę procent w udziałach, potem był milionerem, a finalnie zrobił Binance'a. Mimo że ich pomysł na Facebooka został przechwycony przez znanego całemu światu już Marka, złodziejaszek, to bracia zainwestowali to, co mieli w kryptowaluty i trafili na prawdziwą żyłę złota. Jednak chłopaki niestety mieli złą passę co do współpracowników. Bliźniacy po raz pierwszy spróbowali swoich sił w kryptowalutach z człowiekiem, który później okazał się przestępcą i ukradł część ich monet. I mimo to chłopaki osiągnęli ogromny sukces dzięki właśnie inwestycjom długoterminowym i hodlowaniu swoich kryptowalut. Bitcoina sprzedali tylko raz, aby założyć Gemini. No mają ci godą. No i na koniec Tesla dzisiejszych czasów, geniusz dzisiejszych czasów, Elon Musk. No i chyba nikogo nie zaskoczy tutaj obecność Elona Muska w zestawieniu najbogatszych osób krypto. Jest to niepodważalny autorytet, jeżeli chodzi o inwestycje na rynku krypto. <laughs> Ludzie, ten człowiek potrafi obniżyć lub podwyższyć cenę krypto tylko jednym tweetem. Znaczy, akurat tutaj wydaje mi się, że może mieć taki wpływ na wiele różnych innych branż jego jeden tweet, nie tylko na krypto. Użytkownicy Twittera nieraz wręcz błagali Elona Muska, aby zaprzestał on manipulowania cenami, ponieważ odbija to się na całym rynku kryptowalut. I pewnie nie tylko kryptowalut. Naprawdę, ten świat jest szalony. Jedno ściągnięcie bucha u Joe'a Rogana w podcaście i wypicie łyka whisky sprawiło, iż w ciągu kilku dni całe akcje Tesli spadły tam o parę procent. To wszystko wróciło do normy, ale widzicie, jaki to jest delikatny rynek i jak jeden taki ruch takich znanych osobistości, jak wielki wpływ na cały świat może mieć jeden tweet takiego pana. Natomiast wracając do pana Elona Muska i jego firmy Tesla, to właśnie firma Tesla jest drugą firmą mającą największą ilość bitcoinów na koncie. Tak więc, która firma jest na numerze 1? Jak wynika z bazy danych firmy CoinGecko, specjalizującej się właśnie w analizie rynków kryptowalutowych, w analizie kryptowalut, największym korporacyjnym posiadaczem kryptowalut i bitcoinów jest MicroStrategy. Firma o wartości 3,6 miliarda dolarów posiada dokładnie 121 044 bitcoiny, czyli 2,5 raza więcej niż Tesla. Sama firma MicroStrategy specjalizuje się w opracowywaniu i sprzedaży oprogramowania typu BI, czyli Business Intelligence, oraz powiązanych z nim różnego rodzaju usług. Ot taka mała firma, która zatrudnia lekko ponad 2000 osób, pewnie cholernie zdolnych osób, całkiem nieźle radzi sobie na dzisiejszym rynku. No i na koniec, wracając do Elona Muska, tak naprawdę nie wiemy, ile pieniędzy posiada Musk w innych kryptowalutach. Wiemy jedynie, że aktywnie <laughs> wypowiada się na ich temat. Chyba go to trochę bawi, ale nikt tak naprawdę nie wie, ile posiada szczególnie Dogecoinów. <laughs> Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Nie zapomnijcie zostawić suba na tym kanale i dajcie znać w komentarzach. Mam taką rozkminę na dzisiejszy dzień, która mnie też najbardziej zawsze zastanawia. Jaka jest Wasza opinia na temat właśnie ludzi, którzy kiedyś tam kupili bitka, dorobili się przerąbanie dużych majątków, no i potem prowadzą jakieś inne biznesy, tu inwestują, tam coś włożą i tak dalej. Dajcie znać, co Wy na ten temat myślicie, czy ludzie, którzy tak naprawdę dorobili się wielkiego hajsu przez noc, są w stanie też docenić taką ciężką pracę, a co za tym idzie, włożyć też tą ciężką pracę, żeby ten majątek zdobyty przekuć też w coś naprawdę fajnego w realnym świecie. Bo co jak co, przynajmniej mi poniekąd o to w życiu też chodzi. Dziękuję za uwagę, widzimy się już w następnym tygodniu. Ja jestem Mops, a to był All Time High, Essa! All Time High. All Time High.